Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Lelatola. Hip, hip. Hurra! Hip, hip. Hurra! Hip, hip.
Hurra! Tōż Michale, kajśmy sie teroz znaleźli? Co to za cudowne miejsce tukej?
To jest najcudowniejsze miejsce na ziemi, szczególnie tu u nas na Śląsku. Jesteśmy w Domu Pomocy Społecznej w Strumieniu, gdzie są najlepsi chłopcy i dziewczynki na świecie. Resztę powie pani dyrektor.
Anna Sławińska, dyrektor Domu Pomocy Społecznej dla Chłopaków, Dzieciaków w Strumieniu. Wszyscy nasi panowie i chłopcy są niepełnosprawni intelektualnie we wszystkich tak naprawdę stopniach i mają tutaj całodobową opiekę. To jest ich dom, oni tutaj mieszkają.
Michale, widzã, że dzisiej mŏsz tutaj kupa kuchcikōw, bych tak powiedzioł, ja?
To są najlepsze kuchciki pod słońcem. Uwielbiam z nimi pracować, świetnie się bawić i zrobić coś fajnego na święta.
A co dzisiej bydziesz robiōł?
No, dzisiaj malowali my jajca oczywiście, żeby mieli. Robili my cynamonki świąteczne. Właśnie zaraz muszã lecieć do pieca, żeby się nie spŏlili, bo zaraz będą próbować to, co zrobili. I zrobili my bułeczki do śniadania wielkanocnego, sałatka zdrowo z jadalnymi płatkami kwiatowymi, żeby próbowali coś, co jest proste, a oni nie mają okazji tego spróbować.
To właśnie ja robiłem. Robiłem cynamony, otaczałem masłem takimi i było fajnie.
Podobało ci się?
Tak.
Ciasto kulałem i dałem boczek, kiełbasę.
No.
Mam 13 lat.
A umisz coś ugotować w ogóle? Gotowałeś coś kiedyś?
Tak, ciasto.
Przed chwilą robiliśmy takie placki z kiełbaską i boczkiem i też bułeczki.
Było to trudno robić?
No, trochę tak. A na przyszłość będziemy youtuberami z Krzysztofem.
Działam tutaj w Domu Opieki Społecznej jako wolontariusz. Mam na imię Sebastian, mam 15 lat i jestem ze Strumienia. Zobaczyłem na Facebooku profil Domu Opieki Społecznej. Bardzo mi się to spodobało, tutaj spędzanie czasu. Postanowiłem więc spróbować swoich sił i pomóc tutaj w opiece nad podopiecznymi. Pomagam chłopakom w różnych zadaniach, na przykład domowych. Pomagam również chłopakom w różnych ich czynnościach, na przykład jak dzisiaj upieczeniem bułeczek czy cynamonków.
Jeżeli się podobało, to wszyscy teraz w pełni sił krzyczymy: dziękujemy.
Dziękujemy!